Jeszcze z biednym Diamondem w dniu ślubu. Wy nie macie serca, to już jest przesada. A ten to powinien jakieś testy przejść, przecież jak on mówi, no ileż można go słuchać?
Wydaje mi się, że nie jesteśmy tutaj, żeby siebie nawzajem obrażać, więc przejdźmy do
To jest obrażanie. Okej, okej.
Oczywiście, również przedyskutuję w Departamencie Sprawiedliwości, mówiąc troszeczkę szybciej niż pan tego oczekuje, pański temat licencji adwokackiej.
To słucham konkretów. Pocałuj mnie w dół.
Pani prokurator słyszała.
Nie no,
Panie Smith, ja przejdę tutaj do pana, bo widzę, że adwokat nie do końca się skupia na panu w tej sytuacji.
O. O.
Co ty
To z tobą w plecach wyjdę z tej kuwety!
Ty, zostaw go!
Rozumiesz, że zaraz
Na plecach z nim wyjdę z tej kuwety! Nie!
Tu nie ma zagrożenia życia.
Jeśli mnie nie puści w tej chwili, to go zastrzelimy.
Proszę wszystkich o spokój, proszę wszystkich.
Dogadajmy się, dogadajmy się, dogadajmy się.
Proszę wszystkich o spokój, uspokójcie się.
Nie wiem, Halloween.
Dobra, teraz ty.
O chłopie.
Co mam powiedzieć?
No mówię, nie opuszczę cię do aż do śmierci.
Nie, nie opuszczę cię aż do śmierci.
No to cyk!
Przy tobie Co to było?
Ale dym, ale afera. Ale afera, ale afera.
Sony Right Wheelek, tak? Right Wheelek. Tak? Sony Right Wheelek.
Sony Right Wheel, zgadza się.
Posłuchaj mnie, Right Wheelek. Mogę wstać?
A wstań se.
Posłuchaj mnie, Sony Right Wheelek. Weź mnie na ręce. To ci wszystko opowiem, jakby trochę poniańczysz.
Co ci mam powiedzieć?
Po prostu weź mnie na ręce.
Ja mam cię wziąć na ręce po co?
No chcę trochę poniańczyć, bo jestem takim małym bobaskiem.
Słuchaj, Diamond, bo zaraz sobie usiądziesz. Ja pójdę do pani prokurator. Ja ruszę tutaj najważniejszych. I pójdziesz do sądu i se nie pociupciasz i cię twoja nie weźmie w ramionka, nie przytuli.
Ale Sony Right Wheelek, no.
Słuchaj, w czółko się nie ucałuje dzisiaj na dobranoc.
Nie
I nie wiadomo kiedy sfinalizuje się ten związek.
Ale Zobacz.
Daj mi spokój, człowieku.
O Boże, ale masz mordę.
Nie no, jest tragicznie, nie?
No.
Ja pier... Jest... <laughs> Jest tragedia jak coś, nie?
Miała ryja jak koparek.
Ardian, to ten łysy, co mówiłeś o nim?
A ty chcesz kończyć karierę Troglodito?
Dobra, idę bliżej, bo ja nie będę słyszał.
Teraz, nie? A ja ci kończę karierę.
O.
O Jezu, ale boli! Boli mnie dzisiaj, ale mnie boli dzisiaj.
Prędzej czy później ci skończę. Jeszcze dzisiaj.
Tak? Złapiesz mnie?
No.
A będę mogła ci pojeździć na kartę.
Rekin biznesu.
A z tobą koleś?
No powiedz mi to prosto w twarz.
Ha?
Lancelocie, mi to prosto w twarz.
No co mam ci powiedzieć prosto w twarz? To, że pocałowałeś mojego koleś. Jak smakuje? Ha?
Wow.
Mojego MMS-a, no co jest pięć z tobą?
Dobra, roluj stąd.
Proszę wyjść do sceny. Proszę wyjść do sceny.
No i tyle. Nic nie zrobiłeś, tak? Co za lamus tej.
Uważaj, uważaj, MMS.
Holy moly! I wesela.
Panie kolego, bo tu auto. Oj,
Ale ja nie jestem mechanikiem.
Chyba sobie jaja robisz, że tobie spłuc staje i ty tu pracujesz.
Ta, no.
Ale jaja. Ole.
Bo Halloween, tak? Wszyscy się przybierają.
Masz tu zaś się przebierać?
No kiedyś można być też
Podoba mi się to. Słuchaj, bo nie działa mi auto, a nie mogę go ruszyć parkingu.
Ale ja nie jestem mechanikiem właśnie.
Co ty?
Koń, stop.
Ej, nie mogę się ruszyć. Nie mogę się ruszyć! Nie mogę się ruszyć! <laughs> Poczekaj. Nie! Nie! Nie!
Nie, stop!
Au.
No, wychodzi ona?
A, nie, pomyliłeś. Poczekaj, muszę dodzwonić do jej. Poczekaj, nie ruszaj. Dzwonię do niego.
Do Anki dzwoni.
Nie, nie. To był przypadek! To był przypadek! To był przypadek! Ja chciałem dodzwonić do księdza!
Słuchajcie, z racji tego, że zostałem od dzisiaj UW... Witam! Witam!
Komenda Vinewood po prawej stronie.
Witam, witam! Ładnie, piękne autko.
No, dobra, Kanapeczki na ślub.
No. Czemu ja muszę trafiać na Przepraszam panią.
No zaraz, zaraz, poczekaj, zaraz.
Dzień dobry pani.
Słucham.
Pojedziemy. No tak, tam zebranie i jedziemy na...
Czy mogę panu pomóc? To chyba dla ciebie, Lara.
To nie ja, to tamta.
To chyba dla ciebie. Cześć, Diamond.
No witam skarbie, tutaj mam dla ciebie kwiatuszki, zaraz się wezmą na barana, wejdziemy do samochodu, a wy dziewczyny macie jak pojechać na weseliko?
Aha, to wy nie macie auta.
Powtórz to pytanie. Powtórz.
Mówiłaś, że one też jadą.
No i twoja przyszła żona powiedziała, że
Słuchaj, ale jakby miały pojechać, jak i tak auta są cztery osoby? Wiem, dobra, pojedziecie z boku. Mamy auto, na którym możecie stanąć.
Dobra.
Dobra, to ja prowadzę ten twój wóz.
Nie no, to jeszcze jest dla mnie po prostu człowieku skończony.
Ty wiesz, co ja zrobiłem, czy nie?
Co?
Jak ja tam podłożyłem
Co?
Co?
Mówię, zdrałem się w spodnie.
Ja się spodnie, no.
No.
I idziesz wesele.
Zrobiłem gacie w
Co?
Właśnie ja pytanie.
No.
Zobacz, Jadek.
Co tam się działo na górze dachu Maybach?
Nic się nie działo dzisiaj.
No to trzeba przerobić,
Ja chciałem powiedzieć, że dzisiaj dostanę właśnie prawdopodobnie od Right Wheela medal, wiesz?
Też słyszałem, medal będzie, no.
Tak, bo musiałem się poświęcić. Musiałem się poświęcić w ramach dobrych negocjacji, musiałem na górze w ramach dobrych negocjacji, mam za to medal dostać.
Było, potwierdzam.
Jezus.
No, pokaż nie tokaż, do roboty się weź.
No.
O ja dzień dobry.
Tak, dobra.
Oj.
No, wygląda to jak... Tak, nawet tu nie pasuje.
Za ładnie.
Jak widzę ten samochód obok postawiony i tą komendę, to mi się nie gra tu.
Ładny ten Maybach, to jest ten kwacha?
Konopa spytaj.